Gontarek Andrzej wita. dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wróciliśmy ze szpitala z Lipna. Grzejemy sobie jedzenie. Siostra tu była z bratem. Posprzątali trochę. O, krawatka przywiozłem. Dziękuję Gminnemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej w Kowalu za opiekę yy, i zadbanie o pieski. O, krawaciarz. Co krawaciarz? Wszyscy są w dobrym bycie. Dziękuję miłym panom z... Mm, kurna, jak to się nazywa? Z Pszoku. I miłym panom tam z bazy. Szacunek im się należy. Tutaj szykuję sobie jedzenie. I będę wam nagrywał filmy o tym, jak wróciłem z nie z zaświatów, z innego świata. Z miłych doświadczeń, poznania innych ludzi, wspaniałych ludzi. Gontarek Andrzej pozdrawia. Do zobaczenia w następnym filmie. Na razie.